Cześć, słuchajcie, dzisiaj pokrótce opowiemy sobie mm, troszeczkę, jak przestawić nasz magazyn, przestawić nasz magazyn na okres, powiedziałbym, jesienny, bo jeszcze na zimę troszeczkę mamy czasu, ale jesienny jak najbardziej, bo widzicie, e, pogoda, no niestety, ale jest fatalna, jest fatalna, produkcji prawie już nie ma, bym powiedział, e, dziennie, wczoraj, nie wiem, było dwa, dwa i pół kilowata, tak więc bardzo mało. Dzisiaj może troszeczkę będzie lepiej, troszeczkę jaśniej, ale też jakby e, wszystko, co wyprodukujemy, idziemy na autokonsumpcję, magazyny już się zaczęły rozładowywać dość nisko, tak więc myślę, że warto Wam pokazać i przestawić na okres jesienny, e, bo zimowy to, jak wspomniałem, jeszcze przyjdzie czas, ale już jesienny jak najbardziej. Dobra, przejdziemy do garażu, sami widzicie, mówię, plucha, pada deszcz, nie zapowiada się w najbliższych e, trzech dniach, gdzieś tam jak patrzyłem, żeby się coś poprawiło, żeby nasze magazyny mogły się doładować, tak więc przestawimy je delikatnie. E, pokażę Wam, jak ja miałem ustawiony na okres, powiedzmy, letni, e, tak, letni, można tak to ująć. No i teraz przejdziemy na okres jesienny. Dobra, idziemy, słuchajcie, do mm, garażu, troszkę cieplej tak naprawdę. Tutaj też utrzymuję jakąś tam temperaturę, żeby nasze magazyny nie zmarzły, bym tak to ujął. E, oczywiście wiele osób powie, że szkoda prądu. Słuchajcie, jak kto uważa, to jest tak naprawdę cała ta instalacja, która tu jest zrobiona, to nie jest też po to, żeby się też zwróciła może do końca. Wiadomo, ona się zwraca, tak, ale też e, to jest moje hobby tak naprawdę i ja się tym po prostu jaram, e, bawię się tym i dlatego też te magazyny, mówię, już jedzie kolejny jeszcze magazyn, jest siedem, będzie zaraz osiem. E, myślę, że dojdą jeszcze kolejne dwa, to będzie około dziesięć na pewno w tym roku będę chciał mieć, czyli około stu siedemdziesięciu kilowatogodzin w magazynie. Już dwa D je wiszą, zresztą widzieliście. Dobra, zobaczcie sami, jak to wygląda. Dobra, słuchajcie, jak widzicie, no mówię, produkcja jest fatalna. Z tego falownika sobie idzie osiemset watów, sześćset idzie z mikroinwertera, w tym przypadku to są Hoyle Milesy plus SolarEdge. Coś tam produkuje, ale widzicie, na autokonsumpcję praktycznie można powiedzieć, że wszystko pochłania nawet ponad to, co wyprodukujemy. Zobaczcie, z baterii, to jest do sieci minimalnie wysyłamy, ale to z racji, że mamy dwa falowniki. No i tu jest nasz drugi. Na drugim to wygląda, tu mamy około kilowata produkcji i mamy około sześćset tak samo watów, tak więc na dom pobiera sobie ponad trzy kilowaty, trzy cztery kilowata, bo to mnożymy razy dwa, bo mamy dwa falowniki, tak więc tak to wygląda. Nasze magazyny, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Widzicie, około czterdzieści procent, niestety mam bardzo duży pobór w domu z racji, no też rozładowane dość szybko. Ale patrzcie, o czym chciałem z Wami porozmawiać. Patrzcie sobie, dobra, tu ustawmy, o, dobra, odblokowane mamy.
System Work Mode, e, widzicie, w tym momencie ja mam ustawioną baterię dziesięć procent. E, w okresie letnim nie miałem problemu. Jeden dzień bardzo słoneczny, e, od samego rana do wieczora potrafił mi naładować całą baterię do pełna. E, teraz niestety już dzień jest za krótki, już ta bateria się nie doładowuje. To co należy zrobić? Zwiększyć. Po prostu sobie zwiększamy w tym momencie. Ja sobie zwiększę do około czterdziestu procent, żeby poniżej mi czterdziestu nie schodził. Jedno, że będę miał backup, e, backup czterdzieści procent z tego co ja mam, to jest około czterdzieści, tam prawie pięćdziesiąt kilowatów, tak więc e, powinno mi to na co najmniej dwie doby starczyć, jakby gdzieś tam prądu brakło. Mm, oczywiście, o, widzicie, tutaj delikatnie przestawiłem. E, dobra, kolejne czterdzieści, oczywiście obydwa falowniki działają w tandemie, czyli, no i widzicie, patrzcie, delikatnie coś tu się działo. Ustawiamy czterdzieści, czterdzieści, żeby już mi poniżej nie schodziło. Chcę mieć też backup w razie awarii, w razie braku prądu, żeby po prostu wytrzymać. Dobra, zapisujemy to, zapisało się, tak, zapisało się. Tak więc tak to wygląda. No i cóż, i on poniżej czterdziestu procent nie będzie nam, e, schodził. No i tak jak mówiłem, falowniki mają po około czterdzieści procent, falowniki, przepraszam, magazyny. Mm, ja mówię, ja sobie przestawiłem na okres jesienny już mój magazyn. No i zobaczymy, co się będzie działo. No mówię, przyjdzie nawet jeśli koło czwartku, ja to nagrywam, jest niedziela, koło czwartku, środy ma przyjść ładny, słoneczny dzień, e, to myślę, że jak będę miał około czterdzieści procent, powinienem je doładować. Ja obecnie jeszcze, to jest produkcja na poziomie około osiemdziesiąt kilowatogodzin przy ładnym, pięknym, słonecznym dniu, tak więc już do sieci nie wyślę nic. Wszystko po prostu złapę w magazyn, tak więc, no i oczywiście autokonsumpcja w tym momencie zostaje na pierwszym planie, bo wszystko, co produkowane jest, zresztą zobaczmy, co my tu dzisiaj wyprodukowaliśmy. No dwa trzy kilowata mamy dzisiaj z jednego falownika i drugi pewnie będzie podobny, czyli może około pięciu kilowatów, już dwunasta, no to jeszcze coś tam złapiemy, wiadomo. No tu mamy dwa siedem, czyli będziemy mieli około pięciu kilowatogodzin złapanych. Zawsze to na plus, zawsze to na plus, tak więc wydaje mi się, że to działa fajnie. No i oczywiście na Solar Edge, który robi tutaj, no powiedziałbym, chyba najlepszą robotę. Zobaczcie sami w tym momencie. dwieście sześćdziesiąt watów to idzie właśnie z Hoyle Milesa, czyli e, około sto watów idzie z Hoyle Milesa, sto tu, sto tu, dwieście watów, no całkiem, całkiem sympatycznie, tak więc e, no mikroinwertery plus właśnie Solar Edge daje, daje sobie radę. No cóż, słuchajcie, pogoda brzydka, jak widzicie, produkcja bardzo mizerna, prawie już nie ma, widzicie, gęste bardzo chmury, cały czas coś mży. Tutaj mamy jeszcze nasz panel, który wędruje już tutaj na dach, tu, tutaj, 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 może zobaczycie. Eee, no i te, co są tu na zachód, też idą na dach. Eee, tu mam dwanaście paneli, ale już mówię, rozmawiałem z Mariuszem.
Z tym, o, z tym, co, co mi to instaluje, o, i tam dowejdzie nam osiemnaście paneli, tak więc to wszystko, co tu jest, będzie szło na dach i będzie wszystko podpięte pod mikroinwertery. Pod mikroinwertery, pod Hoymiles, akurat kupiłem w dobrych pieniążkach, używane. No i zobaczymy, jak to będzie się oczywiście sprawdzać. Słuchajcie, tak pokrótce, pamiętajcie, że wy też musicie obsługiwać te magazyny, też musicie je obsługiwać, zajrzeć raz na jakiś czas, nie mieć tylko pretensji do instalatora, że wam czegoś nie ustawił, nie przestawił. To wy jesteście użytkownikiem, tak samo jak i samochodu. Kupujecie nowy samochód z salonu, czy samochód, to wy musicie o niego zadbać, wy musicie go obsługiwać. Nie instalator za was to robi, tak więc żebyście to oczywiście pamiętali, że wy musicie tym się bawić, wy, bawić. Też musicie to regulować. I mówię, przychodzi okres jak już teraz, że tego słońca nie ma, wyładujemy nasz magazyn i może się okazać, że nam braknie prądu. Niestety, niestety tak jest, odetnie B M S, no i nasze falowniki bez, bez magazynu mogą się wyłączać, tak więc to jest normalne, że i chcę, żebyście o tym oczywiście pamiętali. To co? Zajrzyjcie oczywiście na grupy Deye Polska oraz magazyny niskonapięciowe. A dzisiaj tyle. Dzięki, trzymajcie się, cześć!